Witam serdecznie. Dzisiaj spróbujemy naprawić kosiarkę elektryczną. Takie kosiarki oczywiście są dużo, dużo prostsze w budowie niż kosiarki spalinowe. Także nie ma tutaj zbyt wielu elementów. Oczywiście mamy sam silnik elektryczny, jakieś włączniki. No i w zasadzie tyle. Ta kosiarka przyjechała do mnie jako niedziałająca po prostu. Nie wiem, co tutaj się dzieje. Także podłączę ją najpierw do mojego izolowanego gniazdka. Nie radziłbym podłączać takiej niewiadomego pochodzenia kosiarki do zwykłego gniazdka, bo możemy po prostu wysadzić bezpieczniki w naszym domu. Tutaj pod spodem mamy taki guzik oczywiście, który musimy najpierw dusić. No i kompletnie nic, tutaj nie ma żadnej reakcji. Także zdejmijmy tą pokrywę i zobaczymy, co tam jest w środku. Tutaj widać, że ktoś już tu próbował rozbierać to, ten kabel jest tu oczywiście wyciągnięty. Oczywiście pamiętajmy, żeby odłączyć tą kosiarkę od sieci. Tutaj są szczotki, które oczywiście odpowiadają za przekazanie tego napięcia na wirnik. No i najpierw może zmierzmy sobie, czy tutaj jest jakieś przejście pomiędzy naszą wtyczką a właśnie tymi szczotkami. Przypinam tego jednego krokodylka tutaj do jednego bolca na wtyczce, a drugiego tu użyję takiego mniejszego krokodylka, bo tu jest mało miejsca, do jednego z kabli, które wchodzą tutaj do silnika. No i to oczywiście razem miernikiem sobie połączymy. Oczywiście tu ustawiamy miernik na ohmy, tutaj nie będzie żadnego przejścia, dlatego że nasz włącznik jest tutaj niewciśnięty. No i wciskamy tutaj ten włącznik. Teraz zamienię oczywiście bolce, bo mogłem użyć oczywiście złego bolca, także to jest 50% szans. No i tutaj mamy przejście. Tutaj widzimy ewidentnie, że wszystko jest w porządku. Czyli analogicznie, jeżeli przełożymy teraz tego krokodylka na drugi bolec, a tutaj przełożymy tego małego krokodylka na drugi kabel, który przychodzi do silnika i znowu wciśniemy ten nasz włącznik, znowu widzimy, że tutaj mamy przejście, czyli wszystko, kable, kabel dochodzący do silnika wraz tutaj z takim czujnikiem jest w porządku, czyli mamy te nasze napięcie na silniku. Ale silnik oczywiście nie chce się kręcić. Co może być przyczyną? Przyczyną mogą być zawieszone na przykład szczotki. Tutaj oczywiście wchodzą szczotki. One są tutaj na tych sprężynach, które dociskają te szczotki. Ale jak widzimy, tutaj jest dosyć dużo rdzy. Ta kosiarka zapewne stała gdzieś na zewnątrz i te elementy po prostu zardzewiały. No i te szczotki mogą po prostu być zapieczone i one po prostu nie dotykają do komutatora.
Ja postaram się wyjąć te szczotki teraz, żeby zobaczyć, czy one tutaj odpinam sprężynkę najpierw, która trzyma te szczotki. No i tutaj na kabelku te szczotki muszą nam wyjść. Jak widzimy, one tu w ogóle nie chcą się ruszyć, te szczotki, no przynajmniej ta. Żeby odpiąć tutaj tą wsówkę, musimy najpierw nacisnąć tutaj taką malutką zapadkę i teraz ta wsówka nam wyjdzie bez problemu. Może tu pokażę. Tutaj na wtyczce jest taka malutka zapadeczka, która nam trzyma tą wtyczkę. Ją trzeba przygnieść, żeby ta wsówka nam wyszła. No jak widać, ja tu ciągnę za tą szczotkę dosyć mocno, nie chcę urwać tego kabla, bo szczotka jest całkiem zdrowa jeszcze, jest tu jej dosyć sporo. No ale po prostu jest zapieczona. Próbuję tutaj wyciągnąć drugą szczotkę, ale również kompletnie bez powodzenia. Co zrobię? Odkręcę tutaj te cztery śruby teraz, żeby zdjąć tą całą kopułę i wtedy spróbuję wepchnąć szczotki do środka. To jest jedyna metoda w zasadzie, bo jak dalej będę ciągnął za te kabelki, no to na pewno uszkodzę szczotki. A i tak szczotki zostaną w środku. Tutaj trzeba znaleźć dobre punkty podporu, dlatego że musi nam to zejść, ta obudowa z łożyska. To łożysko tutaj w tym przypadku powinno zostać, ale trzeba to dobrze sobie tutaj zobaczyć, czy to łożysko nie będzie nam schodzić z tą obudową. Jeżeli tak, to trzeba zobaczyć, czy nie ma tutaj żadnych pierścieni Segera. Oczywiście nie można tutaj powadzać, opierając się o te uzwojenia, bo te uzwojenia nam się uszkodzą. Musimy znaleźć sobie inne punkty. No ale jak tutaj znalazłem jakąś szczelinę. O, i proszę. I mamy to na zewnątrz. Jak tutaj widać w środku, te szczotki są bardzo zardzewiałe. Nie miały prawa się wręcz ruszać. Także spróbuję tutaj troszeczkę może siłą je wepchnąć. O, jedna już poszła. No, druga nie za bardzo chce się ruszyć. Użyję tutaj takiej małej śrubki i spróbuję delikatnie małym młoteczkiem puknąć tą szczotkę. Oczywiście trzeba bardzo uważać, bo te szczotki są bardzo kruche i można bardzo łatwo uszkodzić taką szczotkę, ale jak już widzę, ona wychodzi mi z drugiej strony. A już jak rozruszałem tą szczotkę w środku, to powinna nam wyjść w tą stronę. O! No proszę. Teraz możemy oczywiście te szczotki wyczyścić z rdzy. Postarać się wyczyścić może to w środku te kanały. Przy wymianie szczotek robimy w zasadzie te same czynności, tylko tutaj zapewne nie będziemy musieli się męczyć z wyjmowaniem tych starych szczotek, one wyjdą nam bez problemu. No i oczywiście nie trzeba odkręcać całej tej kopułki, można te szczotki oczywiście wyjąć bez zdejmowania tej całej obudowy. Ja to teraz wyczyszczę i poskładam z powrotem. Przed złożeniem możemy jeszcze wyczyścić ten komutator, sprawdzić w ogóle, czy on jest w dobrej formie. Zobaczyć oczywiście, czy te łożyska dobrze się obracają, czy nie ma żadnego chrobotania. Oczywiście uważajmy tu z jakimkolwiek papierem ściernym, żeby nie uszkodzić tego lakieru, którym powleczone są te uzwojenia, dlatego że no, oczywiście uszkodzimy te uzwojenia, także delikatnie tylko sam komutator. Tutaj jedna szczotka. Ta sprężynka jest tak akurat tutaj założona, że trzyma w jednym punkcie nam ten kabel od szczotki. No i analogicznie zakładamy to z drugiej strony. Kable zasilające. No i spróbujmy teraz, czy nasza kosiarka ożyje. Podłączamy do zasilania. Oczywiście zalecam każdemu, żeby założył najpierw obudowę, na wszelki wypadek. Pamiętajmy, że tutaj te przewody będą pod napięciem. No i kosiarka działa. Jeżeli ten test z miernikiem nie wyszedł nam tak samo, czyli nie mieliśmy przejścia do tego miejsca, do kabli łączących nasze zasilanie z silnikiem, to mamy gdzieś uszkodzenie po drodze do silnika, czyli musimy zmierzyć najpierw kabel zasilający. W większości przypadków to będzie raczej przecięty kabel zasilający. To może być oczywiście zepsuty ten włącznik. To może też być tutaj umieszczony na kablu taki termik, to jest też taka przeciążeniówka z termikiem, gdzie to po prostu jest zabezpieczenie przed przegrzaniem silnika. Jeżeli oczywiście to też jest wadliwe, to nie ma przejścia i nasza kosiarka nie będzie działać. Składamy tutaj wszystkie te przewody z powrotem, wciskamy je tu w miejsce, gdzie powinny być. No i możemy naszą kosiarkę złożyć. Ja może jeszcze tylko szybko tutaj pokażę, jak właśnie zmierzyć taki kabel, gdyby on faktycznie był wadliwy. Tutaj musimy oczywiście odkręcić ten przełącznik, tą osłonę. No i tutaj mamy ten włącznik. To nic innego, jak po prostu włącznik włącz, wyłącz. Z wbudowanym jeszcze takim zabezpieczeniem tutaj w przycisku, żeby po prostu musimy wcisnąć dwie rzeczy naraz, żeby ta kosiarka nam odpaliła. No i jak tu widzimy, ten czarny kabel, on idzie z tego przełącznika już do silnika, a ten pomarańczowy to jest nasz zasilający. Ten pomarańczowy Jest tutaj podpięty pod te dwa wejścia, czyli tutaj pod tymi dwoma śrubkami. No a ten czarny z drugiej strony oczywiście jest wyjście i wychodzi on tutaj. I pod te wyjście też podpięty jest ten kondensator, także możemy użyć tych nóży od kondensatora do pomiaru tego włącznika. Bierzemy nasz multimetr. Oczywiście to może być jakiś najtańszy multimetr. W zasadzie każdy będzie miał pomiar rezystancji. Także przełączamy na rezystancję. Jeżeli mamy taki sygnał tutaj dźwiękowy, to możemy ustawić nasz miernik na ten sygnał dźwiękowy. To oczywiście da nam sygnał, kiedy będziemy mieli przejście. No i po kolei. Mierzymy najpierw nasz kabel zasilający. Nie obchodzi na razie nas ten włącznik. Mierzymy sam kabel. Przykładamy do jednego bolca ten jeden krokodylek. Nieważne czy to jest, nieważne jaka to wtyczka i... A drugi bolec przykładamy teraz do oczywiście naszego pomarańczowego kabla. Do jednego. No i widzimy, tu już jest sygnał. Jakiś odczyt tam 1,6 ohma. W drugim oczywiście nie mamy nic. I nie powinniśmy mieć nic. Jeżeli coś mamy na drugim, to znaczy, że mamy zwarcie na naszym kablu. Przykładamy teraz do drugiego bolca na wtyczce. No i przykładamy oczywiście do drugiego kabla. Czyli ten kabel na pewno jest dobry. Mierzymy dalej. Mierzymy kabel od silnika do włącznika. I tutaj, tak jak robiłem już wcześniej, przykładamy po prostu jeden krokodylek do jednego kabla. No i drugą probówkę miernika do jednych z tych sznurek. No i tu widzimy, mamy przejście, czyli ten kabel jest dobry i tak samo robimy z drugim. Jeżeli chcemy sprawdzić włącznik, to oczywiście przykładamy to z drugiej strony i wciskamy włącznik. I mamy przejście. Czyli sprawdziliśmy każde połączenie każdego kabla od wtyczki do silnika. Wtedy jesteśmy pewni, że te połączenia wszystkie, włączniki, kable są w porządku. I musimy szukać przyczyny w silniku. Tutaj oczywiście w takich elektrycznych kosiarkach już więcej nic nie możemy zrobić. Jeżeli silnik będzie spalony, to na pewno będzie to widać i czuć. No wtedy to już niestety musimy kupić nowy silnik. To wszystko w tym odcinku. Dzięki, pozdrawiam, cześć.